Hej, witajcie! Jesteśmy właśnie w trakcie procesu zapowiadania archiwów i misji Czarne Chmury. Dzisiejszy filmik jest oczywiście poświęcony kolejnym doniesieniom, jednak tym razem zrobimy trochę inaczej. Ostatnio jak wrzuciłem filmik, to kilka minut wcześniej pojawiła się następna zapowiedź. Nie zrobiłem o tym filmu od razu, bo czekałem na coś jeszcze, coś, o czym mógłbym się rozgadać. Na razie Blizzard nic takiego nie opublikował, ale i tak chciałbym wam dać szybkie info. I sądzę, że do startu archiw tak właśnie będę robić. Tworząc filmy, lubię dłużej mówić na dany temat, dać od siebie jak najwięcej. Tym razem dam po prostu takie czyste fakty. To zaczynamy. Przyjacielem kanału jest marka gamingowa
Aorus.
Polecam odwiedzić ich fanpage na Facebooku. Okej, czyli oto najnowszy, bardzo ciekawy teaser. No cholercia, niezłe, naprawdę niezłe. Grupa szturmowa już jest na Hawanie i śledzą Maksymiliana. Animacja jest wykonana na silniku gry, więc kto wie, może zobaczymy tego omnika w trakcie misji. Na pewno w końcu usłyszymy jego głos. Ciekawe, czy będzie dalsza część, czy to już ostatni teaser, bowiem zaczęło się prezentowanie skórek. Tak jest, Blizzard jak na razie ujawnił dwa skiny. Pierwszy to oczywiście przewidywany przez społeczność Baptiste w stroju szponu. Ogólnie te skórki Talonu są jednymi z najlepszych w grze, cholernie mi się podobają. W trakcie czarnych chmur musi być coś z Baptiste. Drugi skin to cyrkowiec Złomiarz. To jest akurat epicka skórka, więc nic szczególnego. Warto też zaznaczyć, że oficjalna strona została zaktualizowana. Na play overwatch kropka com sekcja archiwów już zawiera, co prawda ukryte, przedmioty z nowej edycji, czyli dziewięć skinów i trzy prezentacje zagrań. Jednak najciekawsze jest to, że achievementy też zostały zaktualizowane. Wchodząc na swój profil, zobaczyć możemy, jakie będą osiągnięcia do zdobycia i one właściwie potwierdzają już, kim będziemy grać w trakcie czarnych chmur. Wiecie, mówiłem, że fajnie by było, gdybyśmy tak naprawdę walczyli przeciwko agentom Overwatch, ale ta ikonka wskazuje ostatecznie, że grywalnymi bohaterami będzie Winston, Smuga, Genji i Łaska. Pozostałe achievementy to takie jak wcześniej, czyli wygraj na eksperckim trybie i tak dalej. Interesująca jest natomiast grafika osiągnięcia, by wygrać tryb ośmioma różnymi bohaterami w wersji z dowolnym wyborem. Widać na niej ikony nowych skinów. To już jest ujawniony Baptiste ze szponu, natomiast Ash i McCree dostaną skórki, które też społeczność przewidziała, czyli Jesse zanim dołączył do Overwatch, jak był w gangu zadymiarzy, i Elizabeth zanim dołączyła do tego gangu.
A to jest najprawdopodobniej Bastion w skinie Kishin, czyli w stylu omników, które atakują Koreę Południową. Niestety wbrew przewidywaniom w środę nie opublikowano komiksu Czarne Chmury. Dwa lata temu i rok temu, właśnie w ten dzień, tydzień przed startem archiw, Blizzard dawał nam do przeczytania komiks. Mam nadzieję, że koniec końców pojawi się on. Jeszcze kilka ciekawostek. Po pierwsze, wiemy, co oznacza przypinka na piersi Maksymiliana. To nie jest symbol pi, tylko livre tournois. Była to waluta średniowiecznej Francji. Służyła też jako jednostka miary u osób zajmujących się rachunkowością. A jak wiemy z niedawnego teasera, Maksymilien jest księgowym Doomfista. Wiemy też, że ten omnik jest właścicielem kasyna w Monako, a przecież językiem urzędowym w tym kraju jest francuski. Może więc przypinkę Livre Tournois noszą członkowie jakiegoś tajnego stowarzyszenia, do którego należy też Maksymilien i swoją władzę sprawują poprzez pieniądze. Na koniec jeszcze jedna interesująca rzecz. Tuż przed ujawnieniem Baptiste, polski community manager wrzucił kilka enigmatycznych wpisów, które nakierowywały nas na to, jakie umiejętności może posiadać Baptiste. I tym razem pracownik Blizzarda wypowiedział się trochę i jeden jego wpis mnie w szczególności zainteresował. Śledźcie dalszy rozwój wydarzeń, który zdecydowanie przyspieszy, oraz spójrzcie na chronologię w obliczu wcześniejszych archiwalnych misji. Zbierajcie kawałeczki układanki, prawda zawsze wychodzi na jaw. A co jeśli insurekcja, odwet i czarne chmury to tak naprawdę jedna historia i te trzy misje są ze sobą ściśle powiązane? No, tak jak mówiłem, dzisiaj tylko takie szybkie info. W każdej chwili może się pojawić coś nowego. Wciąż czekamy na komiks i trailer misji, no i też codziennie pewnie po dwie skórki będą wrzucane. Mam nadzieję, że taki krótszy format i tak wam się spodoba. Trzymajcie się, cześć! Śmiało zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej i koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, wtedy zawsze będziecie informowani o najnowszych filmach. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia mojego sklepu z koszulkami Overwatcha na kapsel kropka p l. Oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów oraz polubienia mojego fanpage'u. W opisie znajdziecie najważniejsze linki.